Laudetur Jezus Chrystus. Witam w odcinku z ględzeniem, czyli w dialogach. Zaczniemy od tematyki okołoekologicznej, ponieważ było trochę ciekawych komentarzy przy okazji tej nieszczęsnej ekologicznej mszy, którą zatwierdził Leon czternasty. Ale będzie także jeszcze raz o, o Baszoborze i troszkę o karze śmierci, a także nawiązanie do zmiany obsady w Katolickiej Agencji Informacyjnej. Ale zacznę od pierwszego komentarza dotyczącego mszy ekologicznej. Cytuję. Ciapa mama, matka ziemia, a teraz następstwa dewastacji zdrowej nauki katolickiej i całej naszej duchowości, żeby dokonać fuzji w jakąś dziwną jedność, nie wiadomo czego z czym. Koniec cytatu. No więc to jest po prostu tak, że jak się od soboru zaczęło wyrzucać wszystko, co, co jest tradycyjnym nauczaniem, a tak się tak naprawdę stało, no to doszliśmy do momentu, w którym już niektóre rzeczy po prostu zaczyna się wypełniać ideami pochodzącymi z pogaństwa. I nie jest tak, żeby w starożytności Kościół był całkowicie wolny od tych niebezpieczeństw, natomiast teraz mamy do czynienia rzeczywiście z pełnym przejęciem. I zresztą jak zwrócimy uwagę, jak się przyjrzymy takim typowym pogańskim, starożytnym religiom, to tam rzeczywiście zawsze było sporo rozmaitych nawiązań do natury. Czy do sił, czy do żywiołów i tak dalej. I no z tym mamy do czynienia. Zresztą to ciekawe, ksiądz Mitch Pacwa, to jest taki jezuita, który był przez lata związany z I W T N-em, napisał taki artykuł, w którym przedstawiał Pachamamę, no, ponieważ sam był misjonarzem w Ameryce Łacińskiej i on mówił o tym, że to, co jest ciekawe, to nie tylko jej taki, prawda, pseudozwiązek z naturą, ale także to, że ona jest traktowana jako bóstwo wyżej stojące od Pana Jezusa i Matki Bożej. Bo to jest tak, że w takim spoganiałym panteonie, no, także jest miejsce tak naprawdę dla Pana Jezusa i dla Matki Bożej, jest tylko tam bardziej odsunięte. A teraz przejdę właśnie do już do takiego zaczadzenia ekologicznego, postkatolickiego, bym powiedziała, które się objawiło w komentarzach. Cytuję. Czemu nie mielibyśmy być ekologami? Czemu nie mamy żyć w harmonii z innymi istotami zamieszkującymi tę ziemię? Co to przeszkadza być katolikiem? Już nawet siostrze przechodzi przez usta słowo pedofilia w kościele, a zacina się na tym, ale ekologia w żadnym wypadku. Koniec cytatu. Znaczy, po pierwsze to Yy, proszę szanownej. Yy, nie, ja zwracałam uwagę, że szacunek dla stworzenia jest w religii katolickiej jak najbardziej. To, że mamy sobie czynić ziemię poddaną, o, oczywiście to w tym się mieści także szacunek dla tego dobra, które powierzył nam Bóg. Natomiast zwracałam też uwagę, że właściwie sam termin ekologia tak jest głupio używany, bo tu de facto chodzi o niby ochronę środowiska, mówię niby, bo bardzo wiele z tych koncepcji to są po prostu jakieś zupełne bzdury pseudonaukowe, które nie mają de facto żadnego uzasadnienia. Następny cytat. To, co ludzie przez sto lat rewolucji technologicznej zrobili pla- z planetą, jakie wyniszczenie. Można żyć bez wiary, ale powietrza się nie da, bez wody się nie da, koniec cytatu. To znaczy, no właśnie w dużej mierze to wyniszczenie to jednak jest mityczne, zwłaszcza na przykład to ostatnio, co się mówi o tym rzekomym globalnym ociepleniu, którego nie ma. To warto sobie z tego zdawać sprawę. To Państwo zresztą widzą, że to, to po prostu takie rzeczy piszą osoby, które są kompletnie zaczadziałe na tle tej właśnie pseudoekologii, czy też ekologizmu, bo tak się powinno tą ideologię nazywać. Ale zobaczmy, można żyć bez wiary. Nie, nie można. Każdy w coś wierzy. Niekoniecznie w Pana Jezusa, niekoniecznie wyznaje wiarę katolicką, ale człowiek jest z natury religijny. Po prostu inaczej nie potrafi. Czasami czci samego siebie, ale zawsze kogoś czy coś czci. W tego typu wpisach widać zresztą jeszcze jedną rzecz, moim zdaniem, mianowicie takie typowe dla pogaństwa czy neopogaństwa skupienie na tym, co materialne, na tym życiu doczesnym. Tak? To uwaga, że bez wiary można żyć. Nie w sensie duchowym. I jeszcze jeden cytat. Żeby zbudować telefon, kamerkę, z których siostra korzysta, tak jak my wszyscy, skąd biorą się w niej elementy metali rzadkich, koniec cytatu. No ale Pan Bóg po to nam dał ziemię, żebyśmy z tych elementów korzystali i chwalili Go za to. Ale to nie oznacza, że mamy przestać z nich korzystać w imię jakiejś idiotycznej czci i chronienia czego. Tak, ja jestem Panu Bogu bardzo wdzięczna i za tą kamerkę, i za mikrofon, i za wszystko, tak. Ale także jestem Mu wdzięczna za to, że stworzył nas i wśród nas takich, którzy te wszystkie świetne sprzęty zaprojektowali. Bo bez ludzkiego geniuszu, który jest udziałem w Bożym geniuszu, mikro, ale jednak, nie byłoby tego wszystkiego. Zmieńmy temat. Jeszcze tutaj jeden wpis dotyczący yy, Baszobory. Cytuję. Baszoborę zapraszali jezuici z Łodzi. Przy Harisie wyprowadzano Przenajświętszy Sakrament z kościołów. Księża chętnie zapraszają różnych charyzmatycznych uzdrowicieli i wskrzeszaczy do nawet najmniejszych parafii, bo coś się dzieje, przyjdą wszyscy spragnieni cudów i tacka dobra.
A skutki są fatalne dla duszy. Co do dusz czyśćcowych i ukazywania się ich we śnie czy na jawie wśród ludu na potwierdzenie uzyskania odpustu trzeba pamiętać, że w pewnych kręgach opowieści o duszach z dziada pradziada, które się śnią czy ukazują, są jak Lenin wiecznie żywe. Koniec cytatu. No jeśli chodzi o tych uzdrowicieli, to tak, absolutnie się zgadzam. To jest po prostu robione jako taka, powiedziałabym, zabawa dla gawiedzi, bo to tak naprawdę o to chodzi. Zresztą przy tych wszystkich, prawda, takich spektakularnych mszach, jakieś koncerty, takie rzeczy. To, to jest po prostu, to są, to są igrzyska. Kościół, znaczy w sensie hierarchia zdecydowała, że należy ludowi dostarczać igrzysk, bo to, prawda, trochę ich jeszcze utrzyma przy kościele i to dokładnie o to chodzi. Natomiast to, że księża tego typu persony zapraszają, to tylko pokazuje, jaki mamy problem z kształceniem w duchowlankach. Kiedyś to by było nie do pomyślenia, żeby sami proboszczowie na przykład przyczyniali się tak do ściągania takich osób i robienia wiernym zamieszania w głowach. Zresztą niejednokrotnie też księżom tacy potrafią robić zamieszanie. Ja pamiętam jednego księdza, który właśnie mi tłumaczył, jaki to w ogóle Bashobora jest wspaniały i tak dalej. I który na przykład mówił, że jego zadaniem jako księdza to jest właściwie błogosławienie. Nic tam nie było o mszy świętej, sakramentach. Nie, właśnie ten mu powiedział, że, że nie, że to błogosławienie jest najważniejsze. Znaczy oczywiście nie wiem, czy tak było naprawdę, czy tyle ten zrozumiał. Natomiast no, to są rzeczy w ogóle przerażające. Odnośnie do tych uwag dotyczących dusz czyśćcowych, no to ja dlatego mówiłam, że mamy w Polsce po prostu hodowany zabobon, który jest ubrany tylko w katolicką frazeologię, bo to jest dokładnie to. To są jakieś, prawda, ludowe wierzenia nawiązujące ewidentnie do pogaństwa. Tu jest jeszcze komentarz dotyczący Brendana Kavanaugha. Ja mówiłam o takiej sytuacji, kiedy w związku z ruchem oporu, znaczy z katolickim ruchem, tym tradycyjnym ruchem oporu, że niestety pojawił się tam ksiądz, który był wydalony ze stanu duchownego i Kavanagh właśnie złapał go na tym, ale komentarz wygląda tak. Cytuję. W jakim sensie tradycyjny jest pan Kavanagh w kraju, mowa o Wielkiej Brytanii, który ma własnego papieża od osiemnastego wieku i od początku wieku dwudziestego jest nim niewierząca kobieta. Ach, mała aktualizacja. Obecnie papieżem jest tam świecki, niewierzący mężczyzna, który całym swoim życiem udowodnił, iż etyka chrześcijańska to ostatnia rzecz, z którą by się utożsamiał. Koniec cytatu. To znaczy przede wszystkim ja rozumiem, że to dla niektórych osób może być niezrozumiałe, ale są też Anglicy, którzy są katolikami i właśnie autor tamtej całej akcji, ten Kavanagh, jest właśnie tradycyjnym katolikiem, więc to, kto sprawuje władzę w kościele anglikańskim, kto jest jego aktualną głową, tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia.
Z tego, co zresztą kojarzę, to chyba po islamie w tej chwili Kościół katolicki jest drugim najliczniejszym wyznaniem w Wielkiej Brytanii. Bo wbrew pozorom Kościół anglikański ma się słabiutko od dawien dawna i w dużej mierze przyczyniła się do tego nieboszczka Elżbietka. Następny komentarz. Domyślam się, że spod filmu o zmianie na stanowisku prezesa Kaju. Bo ja tam tłumaczyłam o tym, znaczy mówiłam, że no nie powinno się kapłanów czy zakonników wstawiać na stanowiska, na których mogą być świeccy, i komentarz jest taki, i mówiłam o tym, że kapłani są od sprawowania sakramentów. Cytuję. Moment, ja myślałem, że podstawowym zadaniem księdza jest ewangelizacja. Koniec cytatu. No, no nie. Nie po to się wyświęca księży, żeby zajmowali się jakimiś rzeczami związanymi zresztą z propagandą bardziej, bo to w kontekście Kaju to raczej o tym należy mówić niż o takiej typowej ewangelizacji. Kapłan ma przede wszystkim sprawować mszę świętą i sakramenty, bo w tym nikt go nie zastąpi. Natomiast powiem szczerze, że jak czytam takie, takie komentarze, to jestem trochę przerażona, że ta propaganda już no, naprawdę posoborowa, tak, ta tak zwana nowa ewangelizacja, to nawet znałam księży, którzy się śmiali i pytali właściwie, po co w Polsce nowa ewangelizacja, czy ta pierwsza to tak źle poszła, że potrzebna jest nowa. Yy, następny cytat. Benedykt szesnasty, podobnie jak Jan Paweł drugi, był przeciwnikiem kary śmierci, uznając ją za sprzeczną z nienaruszalnością i godnością osoby ludzkiej. Koniec cytatu. No ja myślę, że w najbliższym czasie zajmiemy się tematem, tematem kary śmierci, bo ja zresztą to przywołałam niedawno fragment Sumy Teologicznej. Natomiast proszę nie manipulować. Znaczy zdecydowanie nawet Jan Paweł drugi, który to prawda był przeciwnikiem kary śmierci, uważał jednak, że jest dopuszczalna. Nie pozwolił sobie, zresztą tak samo Benedykt szesnasty, na zmianę nauczania, czyli to, co zrobił Franciszek, który sobie po prostu zmienił sformułowanie w katechizmie, co jest rzeczą niesłychaną. I proszę też nie manipulować, bo tego typu wpisy zawsze pokazują jedną rzecz, że nigdy nie ma mowy o ofiarach. A jednak kara śmierci no, ma taką funkcję. To jest kara za morderstwo czy zabójstwo. Warto o tym pamiętać. I równocześnie jest to kara, która ma także znaczenie prewencyjne, w sensie, no jeżeli zakończy się życie tego, kto popełniał takie zbrodnie, to jednak chroni się społeczeństwo. I taką funkcję przez stulecia także miała kara śmierci. Tu jest chyba jeszcze raz uwaga do Kaju, cytuję. Mam pytanie, czy będąc duchownym członkiem zarządu, prezesem pobiera się pensję, koniec cytatu. To znaczy, no tutaj ja bym jednak o tyle oprotestowała tak, bo tak, bo pobiera się. No, że jeżeli ktoś wykonuje jakąś pracę, to powinien za nią dostać jednak zapłatę. Natomiast jeszcze raz podkreślę, że nie, nie powinni duchowni zajmować tego rodzaju stanowisk. Kolejny komentarz odnosi się do filmu, w którym omawiałam skandal, jakim jest potwierdzenie ze strony kongre- przepraszam, dykasterii do spraw kanonizacji planowanej beatyfikacji kardynała Szeptyckiego.
Cytuję. A czy siostra zrobiła jakiś wysiłek, żeby dykasteria wiary dowiedziała się o tych wyczynach Szeptyckiego? Koniec cytatu. Wedle mojej wiedzy tysiące ludzi tym się, tym się zajęły. Ale dykasterię to nie interesuje. Ja zresztą o tym też w filmie mówiłam. Dlaczego on będzie wyniesiony na ołtarze? To może powiem, znaczy wydaje mi się, że od lat mamy taką praktykę, najpierw była w kongregacji, teraz jest w dykasterii, że po prostu ignoruje się nawet bardzo poważne zarzuty wobec kandydatów na ołtarze. I to jest, jak myślę, jeden z tych przypadków. Tego typu postępowanie poddaje zresztą wątpliwość wszystkie beatyfikacje i kanonizacje zrobione od osiemdziesiątego trzeciego roku en masse. Następnie cytat dotyczący filmu, znaczy komentarz dotyczący filmu na temat Kennedy'ego Halla. Ja umieszczę odnośnik do tego filmu w opisie. Cytuję. Siostra manipuluje, nie wiem czy świadomie czy nie, ale jednak ten atak na Kennedy'ego Halla nie jest czasami związany z jego najnowszą publikacją promowaną przez wydawnictwo Te Deum, a co za tym idzie przez same bractwo? Koniec cytatu. No więc pana zabanowałam, nie będę ukrywać, ponieważ uważam tego, wpis, tego rodzaju wpisy za chamskie i bezczelne. Jeżeli się komuś zarzuca, że manipuluje, to po pierwsze, to może z punktu logicznego sobie wyjaśnijmy, nie da się manipulować nieświadomie. Manipulacja jest zawsze świadoma i ma jakiś cel. Natomiast jeżeli się komuś zarzuca, że manipuluje, to należy napisać, na czym manipulacja polega. Druga rzecz to jest to, że pan stawia pytanie retoryczne, jak rozumiem, tak? Czy atak na Kennedy'ego Halla z mojej strony nie jest związany z książką wydaną przez wydawnictwo Te Deum? Nie, nie jest. Ja nawet nie wiedziałam, że Te Deum wydało jakąś książkę Halla. Natomiast jestem absolutnie pewna, że idiotyzmów, które on wygaduje, w tej książce nie ma, a więc uwag, że bractwu księży powinni wyświęcać biskupi tacy jak, prawda, Schneider czy Strickland. Przypomnę zresztą, że bractwo ciągle jeszcze ma dwóch biskupów i nie potrzebuje zapraszać biskupów z zewnątrz do takich funkcji. I jeszcze jedna rzecz, którą może warto przy tej okazji wyjaśnić. Ja nie muszę się utożsamiać bezmózgowo z wszystkimi publikacjami, które są, które jakby wychodzą z wydawnictwa, które bardzo lubię, jest moim ulubionym wydawnictwem. Natomiast, no tak jak mówię, <laughs> nie przypuszczam, żeby taką książkę wydano, gdyby zawierała w środku jakieś głupie uwagi pod adresem bractwa. I tu jeszcze jest następny kawałek. Cytuję. Kiedy biskup Williamson miał inne zdanie w kwestiach stosunków z Rzymem, przestał być członkiem bractwa. A siostra to chyba raczej jest związana z tak zwanym ruchem oporu, koniec cytatu. I za to też jest ban, dlatego że nie jestem związana z ruchem oporu. Natomiast mam prawo do krytycznego stosunku do bardzo wielu rzeczy i to się tyczy zarówno indultu, jak i czasami bractwa.
I może się też tyczyć ruchu oporu. I myślę, że kapłani, którzy są tradycyjnymi kapłanami w Polsce i nie tylko, nie stawiają sobie za ideał wyhodowania bezmyślnego stada wiernych, którzy zawsze i we wszystkim będą się z nimi zgadzać, zwłaszcza w kwestiach drugorzędnych. Bo dla mnie po prostu zachowanie Halla jest przede wszystkim chamskie. Zwłaszcza jeśli jest wiernym bractwa i korzysta z jego posługi. Robienie takich uwag, jakie zrobił. I jeszcze tylko uwaga na temat ruchu oporu. Można znaleźć sobie apostolat świętego Augustyna, tak, czyli, czyli tą polską część ruchu oporu na Facebooku. Jak ktoś mi nie wierzy, kiedy, kiedy mówię, że nie jestem z nimi związana, to proszę sobie zadzwonić i zapytać. Następny cytat. Pani tutaj przedstawia się, że ona jest ze Stanów Zjednoczonych, z Ameryki i że tutaj ona jest... Mój proboszcz, cytuję, mój proboszcz z bractwa popiera Kennedy'ego Halla, koniec cytatu. Więc po pierwsze, to może, szanowna pani, warto zdać sobie sprawę, <laughs> że Polacy już dawno wyleczyli się ze swojej chorobliwej miłości do Stanów Zjednoczonych i taki, prawda, kult Ameryki to, to już raczej jest rzecz przeszłości i powiedziałabym, że mi po prostu chce się śmiać, wie pani, jak czytam takie uwagi, bo ja jestem ze Stanów Zjednoczonych.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
A poza tym, szanowna pani Trolico, gdyby pani rzeczywiście była związana z Bractwem Świętego Piusa Dziesiątego, to by pani wiedziała, że bractwo nie ma parafii, bo do tego, żeby tworzyć parafię, trzeba mieć biskupa z jurysdykcją na określonym terytorium, biskupa diecezjalnego. Biskupi wyświęceni przez arcybiskupa Marcela Lefebvre'a nigdy jurysdykcji nie mieli. Więc nie ma parafii, to i nie ma proboszczów. O teraz na koniec dla fanów kotów dwa komentarze. Pytanie. Czy ten kot też chodzi na tradycyjną mszę? Koniec cytatu. Nie, nie chodzi. Zoo jest zamykane. Kiedy jest msza święta i spotkanie z ojcem czy z siostrami, jeśli tutaj mam. Po prostu chodzi o to, żeby bydlęta Boże, które są urocze, jednakowoż nie przeszkadzały. I ostatnie pytanie, jakaś pani się chyba prawie obraziła. Pyta, czemu kot ma na imię Czesio? Bo jej wnuczek tak ma od błogosławionego Czesława. Proszę pani, koty z hodowli mają zawsze imiona na literę, która wskazuje miot, z którego pochodzą. Mój kot był z miotu C i wtedy hodowcy wynajdują imiona na daną literę. I nie, to, to nie jest tak, wie pani, że nie wiem, jeśli pani ma sąsiada i jego pies ma na imię Jurek, to chodzi o to, żeby znieważyć świętego Jerzego. Więc naprawdę nie przesadzajmy. I proszę też mi jakby nie wmawiać, że ja mam kultowy stosunek do zwierząt, bo nie mam. Są urocze, słodkie stworzenia Boże. Yy, powinniśmy być za nie wdzięczni, bo psy i koty są także po to, żeby nam osłodzić życie na tym łez padole.
Natomiast to, że ja pozwalam, żeby kot chodził po stole, pozwalam po prostu dlatego, że mi to nie przeszkadza. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tych dialogów. Zachęcam do subskrypcji, do ewentualnie wpisywania dalszych komentarzy czy jakichś pytań i sugestii. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.